No cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wyciągnąć radio sobie w Fordzie Mondeo MK3. A no co, musimy sobie zrobić taki specjalny kluczyk. Najlepiej było zrobić sobie 4, no ja nie miałem niestety. No i też po części nie chciało mi się, no to jest zwykły kluczyk do wyciągania radia. Po prostu wystarczy go przyciąć pod kątem, tak jak tutaj widzimy. No i co? W momencie, kiedy będziemy mieli 4, na pewno będzie nam łatwiej wyciągnąć to radio. No ja to robiłem jednym, tak jak już mówiłem wcześniej. No i teraz pokażę wam, na jakiej zasadzie to działa tutaj w Fordzie. Wkładamy to tutaj w ten otwór. Tak jak widać, są 4 te otwory. Tutaj i tutaj jeszcze. No i wsuwamy kluczyk tutaj właśnie w tą szczelinę. O, zaraz, bo coś mi spadło. Wsuwamy kluczyk w tą szczelinę w ten oto sposób. No i jak widać w tym momencie odblokowuje tą zapadkę nam ten kluczyk. No i w momencie, gdy wsadzimy sobie te 4 kluczyki, właśnie radio mamy wsadzone w deskę, wsadzimy te 4 kluczyki, no to bez problemu to radio wyciągniemy bez żadnych tam uszkodzeń, prawda, nic tam nie popęka. No i tyle, no. Prosta sprawa, no ale nie każdy o tym wie.